Już się Stefan nie może doczekać, tak? <laughs> Chodzi obok tych ozdób już jak szalony. Dzień dobry, dzień dobry. Odbiera, otwieramy dzisiaj nasze ozdoby świąteczne. W Ameryce wszystko się dzieje dużo szybciej, więc i my dostosowaliśmy się do tego tempa. Także dzisiaj po święcie Dziękczynienia dekorujemy cały dom. Zostańcie z nami.
It's night in the city, I'm on my way back home.
Poczekaj, Wiesz, że to jest bawełna, Stefanku?
Humming on my favorite ditty, swinging like Natalie Cole. But then out of the blue, who strolls down the boulevard but you? Your place is closer than mine. Why don't we go there and have some more wine? 'Cause life is for living. Let's see where this all might lead. Let's see where this all might lead.
No i przez godzinę udało nam się jedynie ubrać trochę choinkę, bo okazało się, że musieliśmy zmieniać sznureczki, bo były za długie, brzydkie, albo się pourywały, albo no różne rzeczy się tu podziały. W każdym razie no jedna choinka dziecięca, a właściwie choinka Hani jest ubrana. Brakuje jej jeszcze światełek, które musimy gdzieś znaleźć. No i generalnie po otworzeniu pudeł już mniej więcej wiem, czego nam brakuje i brakuje nam strasznie <laughs> dużo rzeczy. Patrząc na to, jak ten dom jest duży i ile dekoracji by wymagał, no to nagle się okazuje, że naprawdę ym, mamy bardzo słabe <laughs> wyposażenie. Zaraz wam powiem, co mamy. O proszę, tak wygląda pobojowisko. Ja wystarczy, że przez chwilę siedziałam i już dzieci wszystko porozwalały wszędzie. Także tak. Mamy tutaj e, trochę lampek, mamy tutaj trochę takich drobnych ozdób, które e, w tamtym roku dawaliśmy na choinkę, choć nie wiem, czy to może by się nie nadało do przystrojenia na talerze. Mamy Mamy skarpety, które, które nie mamy na czym zawiesić, których nie mamy na czym zawiesić, bo wcześniej po prostu mieliśmy takie dziury w kominku na tym wynajmowanym domku. No i teraz dziur robić nie będziemy, tylko potrzebujemy uchwyty. Mamy tu jedną piękną girlandę i ta girlanda pójdzie, tutaj kolejne lampki, lampek mamy dość dużo faktycznie. Um, girlanda pójdzie nad kominek. Mamy piękny łańcuch taki z skarpetek i on, no nie wiem w sumie jeszcze gdzie zawiśnie. W tamtym roku chyba był dołączony do łańcucha przy schodach, tak mi się wydaje. No i to jest fajne to do właśnie jakichś e, ładnych dekoracji na stół. Brakuje nam bardzo dużo łańcuchów, jeżeli chciałabym zrobić takie piękne schody, tak jak mi się marzą, więc y, hmm, mamy jakieś stare łańcuchy, ale one są takie brzydkie, najtańsze i szczerze powiedziawszy tak nie do końca mi teraz z tym pięknym domem tu pasują. No ale zobaczymy, no bo wszystkiego naraz się nie da kupić, także dzisiaj zrobię listę rzeczy, których nam brakuje i pojedziemy do sklepu. Stefan już mówił, że chce też mieć swoją choinkę, także trochę tego będzie. A mój Olek zajął się zabezpieczeniem takiego czujnika, który mamy, na, żeby wyłączały się światełka właśnie i wyłączały samodzielnie. No i tak robiliśmy na Halloween, teraz na te święta też będziemy robić.
Na, na Halloween.
No i będziemy dzisiaj robić na pewno dekoracje na zewnątrz, bo to przede wszystkim trzeba dzisiaj zakończyć, a co do środka... No mam obawy, że dzień się skończy na tym, że zaraz zabiorę, zabiorę się z dzieciakami do sklepu i po prostu pokupuję kilka brakujących rzeczy. <laughs>
But then out of the blue, a wind starts blowing in a way so new, a world more exciting than mine is holding up a great big welcoming sign.
Cheese. Cheese, cheese, cheese.
Life, it's for living. Let's see where this all might lead.
I tak na ten moment prezentuje się kominek. Mamy tutaj dziadka do orzechów. Mamy też girlandę wspaniałą, którą uwielbiam, z tamtego roku kupioną w promocyjnej cenie za dziesięć dolarów, a cena wyjściowa jej była chyba dwadzieścia ileś. <laughs> Tutaj dołożyłam drewniane zawieszki. Myślę, że one fajnie tutaj będą fajnym akcentem, takim minimalistycznym. Mamy szopkę z tamtego roku, szyszkę, którą dzieci <laughs> przyniosły. Tutaj mamy jeszcze takiego mojego vintage konika znalezionego w tutejszym second handzie. Uwielbiam ten gadżet, także on tutaj też nam towarzyszy. Tutaj ma taką właśnie świąteczną zawieszkę.
I brakuje nam jeszcze skarpet, mm, które tutaj też zawisną, ale najpierw muszę kupić odpowiednie haczyki. I w tym roku ten nasz kominek będzie taki trochę skromniejszy, bo e, no, doszłam do wniosku, że po prostu w tym roku nie będziemy, nie będzie tutaj takiego przepychu jak w tamtym <laughs> roku. Może jeszcze ewentualnie jakieś czerwone akcenty dołożę. Zobaczę, czy... Ach, no tak, bo ja tutaj chcę jeszcze dołożyć taką czerwoną kokardę z, w paski. No, w każdym razie czekamy na wstążkę, więc wszystkiego Wam dzisiaj nie pokażę, to na pewno. A ja wybieram się właśnie do sklepu po resztę rzeczy. Zobaczymy, co znajdziemy, bo szczerze powiedziawszy w niektórych sklepach są już pustki. Już w momencie, kiedy tylko pierwszy grudzień zawita, zapuka do drzwi, e, większość domów zaczyna się dekorować albo już nawet jest udekorowana. Część domów amerykańskich dekorowana jest już nawet na święto Dziękczynienia e, i święto Dziękczynienia spędzane jest z choinką. Także mm, niestety powoduje to, <laughs> że w sklepach już zaczyna brakować artykułów świątecznych. Także y, nie wiem, co uda mi się zobaczyć, y, znaleźć w kilku sklepach, do których mam dzisiaj zamiar podjechać. Zobaczymy. Wiem, że moja lista zakupów, no może nie jest jakoś strasznie długa, ale przede wszystkim te girlandy spędzają mi sen z powiek, bo, no bo takich ładnych, które chciałabym, żeby tutaj zawisły, nigdzie nie ma. Już przeszukałam kilka sklepów internetowych i e, pustki. A co ciekawe, e, też już zauważyłam taki pewien e, schemat, e, który ostatnio obserwuję. Ludzie często wykupują najbardziej chodliwe artykuły i wystawiają je później na marketplace na Facebooku w wyższej cenie. No taka historia. Także zobaczymy, co mi się uda znaleźć. Myślę, że, że aż tak źle nie powinno być. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na wycieczkę teraz do kilku sklepów. A jeszcze tutaj chciałam Wam pokazać, popatrzcie, co tu się za mną dzieje. To jest nasz kalendarz adwentowy w tym roku.
Oh well, oh well, it's Christmas again. I'll spend it, I think, on my own. But who knows, who can tell? I just might call some friend. But you know, if I pick up that phone.
Postawiłam go o właśnie tak tutaj na oknie. Jeszcze się nie, zmieni, nie zmieścił wszędzie, jeszcze tutaj dodatkowe domki się pojawiły. Moje dzieciaki poszły do szkoły bez otwierania pierwszego domku, bo trochę za wcześnie wychodzą, więc nie chciałam, żeby tutaj otwierały i sprawdzały, co jest, bo tu są takie kreatywne zadania. Także chociaż kryje się coś jeszcze, no ale to po powrocie ze szkoły. Razem z Wami otworzymy.
Podjechałam pod pierwszy sklep Michael's, tak się nazywa, i nie byłam w nim już lata, bo kiedyś miałam go bardzo daleko, a teraz mam go praktycznie pod domem, także korzystam. Jest to sklep taki, w którym można znaleźć mnóstwo rzeczy przydatnych do projektów do it yourself, czyli zrób to sam. I mam nadzieję, że właśnie tutaj znajdę trochę tańsze girlandy, które ewentualnie sama będę mogła jakoś lepiej przystroić, udekorować, pokombinować. Zobaczymy. Zresztą pokażę Wam listę rzeczy. My jeszcze przygotowujemy się na gościa specjalnego w naszym domu, na nasz najpiękniejszy prezent świąteczny tego roku. Zobaczycie pewnie pod koniec, o kim mowa. Więc ta lista rzeczy do kupienia jest trochę większa niż, <laughs> niż zakładałam na początku. Wieniec na drzwi. Pamiętacie, w tamtym roku coś tam próbowałam kombinować z takim starym wieńcem, znalezionym w ogóle za chyba pięć dolarów w takim second handzie tutejszym. No ale niestety podokładałam tam dużo rzeczy na klej i w tym roku ten wieniec już się kompletnie nie nadaje, także wieniec się by przydał. Haczyki do podwieszania skarpet. Mała choinka dla mojego Stefanka, bo strasznie, strasznie chcę też ta-, mieć taką jak Hania. Wstążki, bo potrzebuję ładnie spiąć te girlandy. Coś, żeby zakryć choinkę. Taka skirt, oni to nazywają, spódnica pod choinkę, która po prostu zakrywa tą część nieatrakcyjną wizualnie. No zobaczymy. Ja miałam ochotę na taki kosz wiklinowy, ale nie wiem, czy uda się znaleźć w odpowiedniej cenie. Gotowi na poszukiwania? No i właśnie o takich pustych półkach mówiłam. <laughs> Zaczyna się nieźle. Tu mamy dział ze wszystkimi pomocami do pieczenia. Od pięknych pudełek, przez jakieś zestawy do kawy, po takie po prostu ozdobne, na przykład właśnie na cupcake'i. O, tutaj takie foremki. Można znaleźć coś dla siebie. A tutaj mnóstwo rzeczy, które mogą przyozdobić nam nasze wypieki świąteczne.
O, tutaj bardzo ładne rzeczy do przyozdabiania takich projektów z dzieciaczkami. Za pięć dolarów. O, no super. Tym sposobem doszliśmy do girland. I są, i wcale nie jest tak źle. Niepotrzebnie się martwiłam. Choć też przyznaję, że to nie są dokładnie takie, mm, ja na jakie liczyłam, ale nie jest źle. I są wieńce. A może taki wieniec? Ale ten jest strasznie drogi, sześćdziesiąt dolarów kosztuje. Ten jest też piękny. O, nie wiem. Zobaczymy. Rozejrzymy się jeszcze dalej. No tu mamy bomby. Tutaj są takie dodatki do przyozdabiania wieńców na przykład, ale jak widzicie, dość <laughs> mocno już przebrane. O, tutaj piękne zestawy, talerzyki świąteczne. No piękne. A to obrus. A tu przyozdobienie na talerze już na święta. I misy. O tak, ja kiedyś nakupiłam właśnie takich najtańszych girland za trzy dolary. Dlatego one no nie mają szału, nie ma szału. I tu są takie malutkie choineczki. Choć wcale taka malutka to ona nie jest. O, te są takie pluszowe. A jaka ta piękna. Tutaj są właśnie te spódniczki do choinek. Można sobie choinkę postawić w taki, w takim metalowym. Aha, bo to jest tylko z jednej strony. A nie, z dwóch stron. I sukienki. No ale jak widzicie, są bardzo przebrane. A tutaj są właśnie takie mocowania na skarpety, które wiszą sobie nad choinkiem. Tutaj wiesza się skarpetę, a to stoi na kominku. Albo, o proszę, dziadki.
Ależ ten sklep jest przebrany. <laughs> No niestety trochę się tego spodziewałam. No i tak jak widzieliście, w sklepie nie za wiele było niestety. To znaczy nie było tragedii, ale no niestety nie znalazłam tego, czego szukałam. Także podjadę do Targetu. Akurat ten, który mamy koło siebie, jest taki malutki, <laughs> więc tam też nasz, niestety często jest bardzo przebrany towar. Więc nie wiem, czy w rezultacie nie będę musiała jechać na łowy do zupełnie innego miasta, które jest niedaleko, <laughs> ale, ale no, yy, obawiam się, że w okolicy swojej nie znajdę nic. No, tam są domki, chodź. Mhm. I szukamy teraz domku z numerem jeden. Chodź, poszukamy. Gdzie jest numerek jeden? Jest. Teraz otwieramy. Jedno jest dla Hani, a jedno dla ciebie, wiesz? Tak.
O, jest cukierki.
Tak, jeden jest dla ciebie, a jeden dla Hani.
A jest drugie.
A to dla Hani. To trzeba zostawić w domku, żeby Hania też mogła sobie sama to otworzyć, wiesz? Tutaj będzie zadanie. Połącz obrazki w pary. Trzeba wziąć teraz kredkę i połączyć w pary. Jak ładnie. Kiedy ty się tak nauczyłeś wycinać z tego? U, musimy wziąć klej i przykleić ten, ten, tą brodę Mikołajowi.